Hej, witam Was wszystkich serdecznie, jeszcze w starym roku, moi drodzy. Witam w kolejnym FafKulce i chciałbym z Wami się podzielić tym, co się u mnie działo. Otóż, moi drodzy, na ten nowy rok, jak to się mówi, dostałem wiadomość tego typu, że Amazon niestety zwalnia pracowników. Niestety okazuje się, że ponad 40 osób z mojego poleciało, z tego depotu. I tą wiadomość otrzymałem właśnie wczoraj, podczas wczorajszej zmiany. Jestem wściekły, dlatego że jeszcze tydzień temu utrzymywano, że normalnie kontrakt jest ważny do czerwca, a tutaj takie zmiany. Także słuchajcie, wiecie co, dlatego jestem też wściekły ogólnie. Dla mnie to może nie tyle co, ale po prostu sposób, w jaki rzeczywiście te firmy działają. I słuchajcie, rzeczywiście ja nie wiedziałem, że to tak polega to teraz na tym, że aby zachęcić pracowników. Ja teraz rozumiem, o co chodziło w tym, że jak gdyby mówiono o tym bonusie. Dlatego, że żeby otrzymać ten bonus, trzeba było pracować jeszcze do lutego. I w tym momencie ci ludzie, którzy przyszli do pracy dlatego, że spodziewali się bonusu, oni nie będą pracować właśnie do lutego, zostają zwolnieni. Jest taka klauzula w kontrakcie numer 10,7, którą zresztą widziałem, sprawdzałem i rzeczywiście jest. I oni nie muszą wpłacać właśnie tych bonusów. To jest agresywny PR. I mówiąc szczerze, wiecie co, kiedy ja wracałem jak gdyby z ulicy, to nie, no dawno, i po prostu kiedy ja pracowałem, prawda, lata temu, <laughs> po raz ostatni w takich właśnie jako zatrudniany w firmach, to ten PR nie był taki agresywny, a teraz po prostu był agresywny. I właśnie, tylko że co jest co? No właśnie to jest to, że były firmy, które rzeczywiście płaciły te bonusy, a jak się okazuje, no to Amazon, no nieźle to sobie wykombinował. No ja nie wiem, czy ludzie będą o tym mówić, czy o tym będzie głośno, czy nie, czy ludzie to oleją, ale ogólnie ja bym się wściekł, gdyby na przykład miał właśnie otrzymać ten bonus i gdybym dlatego właśnie przyłączył się do Amazonu, żeby go otrzymać. No cóż, ja będę szukał teraz pracy, zobaczymy, jak to będzie.
Sprawdzałem, tam przychodzą cały czas jakieś oferty, ale mówiąc szczerze, będę szukał chyba teraz jakiejś takiej mniejszej firmy. Nie będę, że ja chyba przesadziłem, <laughs> dlatego że jak gdyby rzeczywiście to jest prawda, że nie należy ufać, ogólnie nie należy ufać chyba już nikomu, to już chyba tak to wygląda. W każdym bądź razie, słuchajcie, nowy rok, ja robię porządki, no na całe szczęście dużo tego nie mam, tam powiedzmy 2 godzinki wszystko będzie lśniło, ale żeby ten rok zostawić tak na czyściocha. I do tego oczywiście mam, tak, to jest mój przyjaciel. Nie wiem, nie chcę, żeby mi YouTube ten, ale to jest mój przyjaciel. Mam paru takich przyjaciół ze sobą na dzisiejszy wieczór. Ten i będziemy się ten. Słuchajcie, w Anglii, dla tych, którzy nie wiedzą, i nie tylko w Anglii, ogólnie na zachodzie, nie obchodzi się Sylwestra. Także ogólnie 31 to jest nic nie ten. Dopiero od godziny 12 zaczynają się imprezy. Także to jest ogólnie, ja to już pamiętam z Holandii, bo <laughs> pamiętam kiedyś pojechaliśmy z ekipą, taka duża ekipa i pojechaliśmy to chyba bodajże do Nijmegen. Pojechaliśmy parę aut, nas było z 30-40 osób w każdym bądź razie i wjechaliśmy do takiej knajpy. I ogólnie my tam przyjechaliśmy, to była godzina 8, 9 i ta właścicielka, ona była ogólnie przerażona, dlatego że nagle 40 Polaków wjeżdża i ogólnie wszyscy zaczynają tańczyć. No w Holandii jeszcze dodatkowo, gdzie tam inaczej troszeczkę ludzie się bawią. I tak jak mówię, my wpadliśmy, to było pustka, dlatego że Holendrzy dopiero zupełnie o godzinie, oni dopiero o 12, po 12 zaczęli przychodzić, celebrować Nowy Rok. Więc ona to była w ogóle przerażona tym wszystkim. I co ciekawe, a my tańczyliśmy, my ogólnie, no bawiliśmy się. I słuchajcie, że ona chciała nas uspokoić i ona po prostu przyniosła nam hash cookie. I nawet my na początku w ogóle nawet nie wiedzieliśmy i w ogóle ogólnie jedliśmy te hash cookie normalnie, pyszne ciastka w ogóle byliśmy, a jej chodziło o to, żeby nas uspokoić. To, ale dopiero jak my zjedliśmy te ciastka, to dopiero my się zaczęliśmy bawić. Ale wszystko skończyło się bardzo fajnie. Ogólnie wszyscy byli zadowoleni. Kobieta zobaczyła, jak się <laughs> bawią Polacy na Nowy Rok. Już na pewno na następny rok nie była przerażona, jeżeli zobaczyła większą ilość. Słuchajcie, no cóż, był to ciekawy rok. Rok, w którym, no przynajmniej dla mnie, w którym przeżyłem dużo, przeszedłem dużo. Były dobre chwile, były złe chwile.
Słuchajcie, dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. Dziękuję tym, którzy są moimi fanami. Dziękuję moim hejterom również, ponieważ to wy czasami, dzięki wam mogę się uśmiać czasami też. Także i dobrze, że są tacy podgry. Dobrze też, że są tacy negatywni, bo przynajmniej wiem, że no, to jest takie typowo polskie, że są ci tacy, a co za gnój, gdzie go tam dojechać. Także dziękuję wam również, nie? Słuchajcie, trzymajcie się w tym nowym roku. Mam nadzieję, że będzie to świetny rok dla was i ogólnie, że będzie to dobry rok dla świata i że będą się dobre rzeczy działy. Ja ze swojej strony, słuchajcie, będę próbował dalej, aby w FafKulce działało i zapraszam Was serdecznie w przyszłym roku i zapraszam Was również do współpracy z FafKulce, jeżeli chcecie, jeżeli macie na to ochotę i jeżeli możecie, to kontaktujcie się, znacie mój mail rebelfcukfear@gmail.com. FafKulce. Wszystkiego nowego, dobrego w 2022. Do zobaczenia. Pa.